Nad tym mieszkaniem wisiało jakieś fatum.
Miałam złe przeczucie, ale wydawało mi się, że wiem, gdzie go szukać.
Pamiętam tylko te cholerne drzwi z numerem 98.
Z badań przeprowadzonych ostatnio na zlecenie telewizji CI Polsat wynika, że miejscami, w których z największym prawdopodobieństwem można doświadczyć zjawisk nadprzyrodzonych, są cmentarze, miejsca zbrodni oraz opuszczone budynki. Co trzeci Polak uważa, że takich zdarzeń można doświadczyć w zasadzie wszędzie, a co czwarty, że nigdzie. Ciekawe, czy sceptycy zmieniliby zdanie, gdyby spotkały ich zjawiska podobne do tych, które za chwilę pokażemy.
To były najgorsze chwile w moim życiu. Dopiero co wprowadziłem się do nowego mieszkania, podpisałem dobry kontrakt. Wydawało się, że wszystko idzie mi świetnie i nagle ten wypadek. Facet wjechał we mnie na czerwonym, jak wracałem z pracy. Był pijany. Lekarze postanowili wypisać mnie do domu. Powiedzieli, że nie ma sensu, żebym tu dłużej siedział. Prosili tylko, żeby ktoś się mną zaopiekował. Nad tym mieszkaniem od początku wisiało jakieś fatum. Wprowadziłem się we środę, a już w piątek miałem ten cholerny wypadek. Miałem wybrane meble, ale niewiele jeszcze zdążyłem zrobić. Dobrze, że przynajmniej miałem łóżko.
Ba mać!
Marek? Przecież mogłeś zawołać.
Chciałem ładowarkę i muszę sobie jakoś radzić.
Nie musisz.
Marek był wyjątkowo upartym singlem. Poznaliśmy się jeszcze w czasach studenckich na obozie żeglarskim. Taki niezależny typ, za którym oglądają się wszystkie dziewczyny, a on tego nie zauważa.
Jesteś głodny?
Nie. Nie jest w porządku.
Możesz iść.
Ewa to jest świetna dziewczyna, ale ja nie chciałem się z nikim wiązać.
Byliśmy po prostu przyjaciółmi.
Widziałaś? Tamto okno.
Nic nie widzę.
No jakby ktoś spawał.
No i co z tego?
No nic, dziwne, jest sobota, 11 w nocy.
No przecież ekipy mają terminy, wiesz, że oni teraz na okrągło pracują.
Nie widziałam w tym nic nietypowego. W budynku jeszcze nikt nie mieszkał, bo nie był oficjalnie oddany, ale w ogóle się nad tym nie zastanawiałam.
Dobra, to co? Zamknę cię na dolny zamek, tak?
Nie, nie zamykaj, przecież nikt mnie nie ukradnie, nie ma tu żywego ducha.
No jak chcesz. To pa!
Pa.
Marek był jednym z pierwszych lokatorów. Dostał świetną cenę, bo znał dewelopera. Jego firma obsługiwała budowę przy wykończeniach. Czuł się tu u siebie.
Coś tam było nie tak. Chciałem zadzwonić do Tomka, który odpowiadał za tę budowę, ale zorientowałem się, że jest już grubo po pierwszej w nocy, więc postanowiłem nie zawracać mu głowy. W końcu na budowie była ochrona, a i tak niewiele można było stamtąd wynieść. Pomyślałem, że to przez te wszystkie prochy, które mi dają. To było też dziwne, bo ja nigdy nie pamiętam swoich snów, a tym razem było inaczej.
Marek opowiadał mi później swój sen, no i zapamiętał jedną ważną rzecz. Numer mieszkania 98.
Znalazłbyś mi plany naszego budynku C? Nie, nic, nic ważnego, tylko po prostu potrzebuję schemat rozmieszczeń mieszkań od 60 do 100.
Cały ranek nie mogłem się pozbyć tego numeru. Nie wiem dlaczego. Z jakiegoś powodu bzdurałem sobie, że to u mnie w budynku.
<laughs> Nie no, żadna laska. Nie no, daj spokój, szanujmy się. No na razie, hej.
Poprosiłem kolegę, żeby wysłał mi plany mieszkań. Sam nie wiem po co, ale chciałem to sprawdzić.
Ten numer, 98, to było dokładnie to okno naprzeciwko. Widziałem coś, kogoś przez ułamek sekundy. Z drugiej strony to było niemożliwe. Chłopaki z biura mówili mi, że nikogo tam nie ma, że nie toczą się żadne prace. A jednak zupełnie bez powodu ogarnął mnie jakiś niepokój. To nie był sen. Nie tym razem. Byłem pewny, że to ma związek z tym mieszkaniem. Portier zapewniał mnie, że budynek jest zamknięty. W ciągu kilku kolejnych dni sporo spałem. W końcu postanowiłem, że zabiorę się za robotę, a jednak nie mogłem się pozbyć uczucia, że coś jest nie tak.
A słuchaj, jeszcze ostatnia sprawa. Czy my jeszcze w tym naszym budynku coś robimy? Jakaś elektryka?
Akurat tu jest wszystko zgodnie z planem.
W biurze dowiedziałem się, że budynek jest oddany i trwa odbiór techniczny. Pierwsi lokatorzy mieli się wprowadzić za 2 tygodnie i to było dziwne.
Słuchaj, podeślij mi coś w wolnej chwili, bo ja tu zaraz chyba oszaleję.
Niczym się nie martw. Zdrowiej, dobra?
Dobra, dzięki. Nara.
Nic tam nie widzę.
Przyznaję, nie patrzyłam zbyt dokładnie. W ogóle nie rozumiałam, o co mu chodzi. Myślałam, że może to był jakiś szok pourazowy, albo że coś jeszcze się wydarzyło podczas tego wypadku. Chciałam go zabrać do lekarza, ale nie wiedziałam, czy do neurologa, czy do psychiatry.
Dzięki.
Obudziło mnie stukanie. Światło zgasło automatycznie. Wtedy zrobiłem coś głupiego. Postanowiłem tam pójść. Drzwi między piętrami były zamknięte, ale można było zjechać windą do garażu i wjechać z drugiej strony. W połowie drogi do windy poczułem, że nie dam rady. Byłem ledwo żywy. Po prostu ledwo się tam dowlokłem. Cały ranek nie mogłem się pozbyć tego numeru.
Potrzebuję schemat rozmieszczeń mieszkań od 60 do 100.
Widziałem coś, kogoś przez ułamek sekundy.
Nic tam nie widzę.
Chciałam go zabrać do lekarza, ale nie wiedziałam, czy do neurologa, czy do psychiatry.
Oj, panie Krzysiu, co pan tu robi?
Wszystko w porządku?
No bywało lepiej.
Może pomogę panu.
Dziękuję.
To był nocny stróż. Odprowadził mnie do domu. Tłumaczyłem mu, że musi sprawdzić 98, bo tam się dzieje coś z instalacją. Nastraszyłem go, że budynek się spali.
Panie Krzysiu, ale pan pójdzie tam sprawdzi, dobrze? Proszę pana bardzo.
Dobrze, panie Marku. Oczywiście.
Na pewno?
Na pewno.
Dziękuję.
Starałem się myśleć racjonalnie. Naprawdę się starałem, ale czasem jest coś takiego, nie wiem, że wiesz, że niczego tam nie ma, że to, co widzisz, jest dziwne, ale czujesz, że coś się wydarzy. Po prostu nie potrafiłem tego wytłumaczyć.
Halo? No jak nic? Przecież wydawało mi się, że widziałem tam zwarcie. Nie wiem, nie ma jakiegoś zapachu spalenizny? Dobra, dziękuję.
Ochroniarz powiedział, że owszem, śmierdzi, ale zdechłym szczurem. Że będzie musiał zapisać to w raporcie i że potrzebna jest deratyzacja. Nie mogłem zrozumieć, co się ze mną dzieje. Czułem, że jest źle. Albo ze mną, albo z tym przeklętym mieszkaniem.
Wtedy zgodził się na spotkanie z lekarzem.
Dzięki, że przyszłaś.
Nie ma sprawy. To nie jest częste, ale takie rzeczy się zdarzają.
Ja wiem, przepraszam, wiem, że to brzmi zabawnie, tylko że to wszystko zaczyna mi się składać w jakąś całość.
Muszę zapytać, czy oprócz tych leków przyjmował pan jakiekolwiek inne środki?
To znaczy?
Alkohol, jakieś używki?
<laughs> Nie, nie, absolutnie.
Przecież pan wie, że tam za oknem się nic nie dzieje. Te wszystkie leki, które panu zapisano, benzodiazepiny, opoidy, one naprawdę mogą wywołać bardzo różne reakcje.
Powiedziała, że według niej Marek nie wymaga jakiejś specjalnej opieki, ale żeby go jeszcze przez kilka dni obserwować. W szpitalu zrobili mu skan i wszystko było okej. Miałam dzwonić, gdyby obsesja się nasiliła.
Chciałam, żeby się zrelaksował. To było dla niego trudne i wiedziałam, że ta sprawa naprawdę go męczy.
Widziałem, że bardzo się stara, żebym się lepiej poczuł. Bardzo ciężko było w tym mieszkaniu o wystawną kolację, ale ona robiła co mogła.
Tomcia, chodź ci coś pokażę.
Ale super.
Chciał zarezerwować żaglówkę w Chorwacji na sierpień.
Ja mam nadzieję, że się poskładam z tą nogą do tego czasu.
Kabinówka.
Mhm.
No, nieźle. Byłoby jak na studiach, to?
A co ty na to?
O, poczekaj. Przyniosę ci leki.
To był fajny wieczór. Fajnie nam się gadało. To stało się nagle.
Ewa, chodź tutaj.
Co się stało?
Byłem pewny, że coś jest ze mną nie tak. Chciałem się opanować. Wiedziałem, że mózg mnie oszukuje.
Marek?
Ja muszę do toalety. Przepraszam.
Wszystko dobrze?
Tak, chciałem ci coś pokazać, zaraz wrócę.
Z tyłu głowy miałem świadomość, że tego nie ma. To wszystko nieprawda. Zamknąłem oczy i wszystko znikło.
Dobrze się czujesz?
Tak.
Nie wiem, czemu jej o tym wtedy nie powiedziałem. Wirowało mi w głowie. Nie chciałem, żeby uznała mnie za wariata.
Marek.
Dałam mu lek nasenny, żeby zasnął. Lekarz powiedział, że powinien po nim spać jak zabity.
Niedługo wrócę.
Po jej wyjściu starałem się zasnąć. Resztę pamiętam jak przez mgłę.
Po 11 znowu pojawiły się błyski i wyglądało, jakby byli tam jacyś ludzie. To wyglądało, jakby się bili, ale trwało dosłownie przez ułamek sekundy. Nie pamiętam, jak wyszedłem z mieszkania, ani jak tam dotarłem. Pamiętam tylko te cholerne drzwi z numerem 98. Zrobiło mi się ciemno przed oczami.
Kiedy wróciłam do domu, nie było go w łóżku. Miałam złe przeczucie, ale wydawało mi się, że wiem, gdzie go szukać.
Marek! Marek! Marek, możesz wstać?
Oprzytomniałem, kiedy Ewa próbowała mnie podnieść. Najgorsze było przed nami.
Marek, możesz iść? Poczekaj, ja zadzwonię po kogoś.
Muszę tam wejść.
Co? Marek, przestań, przestań, tak za słabość, to przez te leki.
Nie, nie.
Byłam przerażona. Chciałam natychmiast zabrać go do domu.
Marek. Jezus, tak śmierdzi.
Coś było nie tak. Śmierdziało w całym pokoju.
Proszę cię. Co ty robisz?
Słyszysz?
Wtedy zrozumiałem.
Tego tu nie było.
Marek!
Pomóż mi.
Marek, uspokój się, co?
Pomóż mi i zaraz stąd wyjdziemy.
W tym momencie nie myślałem o konsekwencjach.
W środku nocy rozwalał ścianę w cudzym mieszkaniu.
Pomóż mi, zaraz stąd wyjdziemy.
Marek, co to?
Mówiłem ci, że coś było nie tak.
To była najbardziej przerażająca rzecz, jaką widziałem w życiu. Policja zidentyfikowała zwłoki mężczyzny, który jakiś czas temu pracował na budowie. Był Ukraińcem i gdy któregoś dnia nie zjawił się w pracy, nikt nie zgłosił zaginięcia, bo nie było żadnego kontaktu z rodziną. Szybko po tym odnaleziono mordercę, który też pracował na tej budowie. Ja nie wiem, dlaczego widziałem to, co widziałem. Nie jestem w stanie tego w żaden sposób wytłumaczyć. Wiem tylko, że potem jak odnaleziono zwłoki, nie miałem już tych wizji.
Zupełnie nie rozumiem tego, co widział Marek. Do dziś mam nadzieję, że to były tylko skutki leków, bo każda inna wersja jest dla mnie zbyt przerażająca.
Ludzie, którzy doświadczyli czegoś niezwykłego, zazwyczaj mają problemy z dzieleniem się swoimi przeżyciami. Bo na przykład nie zgadzają się one z ich światopoglądem albo po prostu sprawiają im psychiczny dyskomfort. Najchętniej świadkowie takich wydarzeń dzielą się swoimi przeżyciami z najbliższymi, żoną, mężem, partnerem. Znacznie trudniej przychodzi im zwierzanie się osobom duchownym czy specjalistom od badania zjawisk nadprzyrodzonych.